Witamy Was. Zrobimy dzisiaj szparagi zapiekane z serem i boczkiem. Będziemy potrzebować szparagi, boczek chudy lub szynkę parmeńską i jeszcze zioła oregano.
Ser. Oregano.
Szparagi najpierw lekko podgotujemy albo na parze, albo w wodzie z dodatkiem soli, a później przystąpimy do dalszej obróbki. Szparagi się nam już gotują, ale zapomniałam dodać, że przed przystąpieniem trzeba je dobrze umyć i odciąć zdrewniałe końcówki. Szparagi mamy już gotowe, więc przystępujemy do zawijania w boczek i w ser. Bierzemy po kilka sztuk.
Auć, bolące.
No,
Ja mamą.
odwrotnie. Mój tak.
Sera. Dwa kawałki.
Szparagi, zanim położymy na brytwankę, należy ją wysmarować masłem lub olejem. Możemy również do zapiekania użyć duże naczynie żaroodporne, takie, w którym nam się zmieszczą całe szparagi, żeby nie były pozaginane. Szparagi już mamy zawinięte, wystarczy je delikatnie, same końcóweczki posolić i popieprzyć.
Ja mogę popieprzyć.
Może same końcówki. Zostało nam jeszcze sera, więc możemy jeszcze delikatnie położyć na wierzchu.
Gotowe.
I delikatnie wystające końcówki posypiemy świeżym oregano. Damy po parę listków.
A oregano jest z naszego ogródka.
Tak, oregano mamy z własnego ogródka. Troszkę tego położyć, bo oregano jest dosyć intensywne. Więc tak, jak dodam za dużo, to będzie gorzkie i niedobre.
Intensywne.
Nasze szparagi wkładamy do nagrzanego piekarnika na 210 stopni i zapiekamy 10, góra 12 minut, aż nam się delikatnie ser rozpuści i boczek zarumieni.
Ładnie pachnie.
Nasze szparagi są już gotowe. Zapach jest niesamowity, więc teraz możemy przystąpić do konsumpcji.
Przekroić,
Delikatnie je tu rozdzielić.
bo się skleiły. Nie chce nam się przekroić. Pierwsze będzie na kogo, mama?
Nie wiem dla kogo.
Może? A, już wiem. Na tatusia może.
Nasze szparagi.
Jeśli macie jakieś pytania, to napiszcie w komentarzu. Mama wam odpowie.
Nasze szparagi są już gotowe. Możemy je podać z jakimś sosem lub tylko jakiś kawałek warzywka, ale bez niczego smakują również wyśmienicie. Jeśli chcecie wesprzeć rozwój naszego kanału, to zapraszamy do subskrypcji. Dajcie łapkę w górę i zapraszamy do komentowania.
I dajcie łapkę w górę.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Pa!